Hej, hej, witajcie.
Witajcie, moi drodzy, my już w Sonorze na kolacyjce. Dostaliśmy menu.
Mam nadzieję, że będzie słychać, bo znowu nie mamy kamerki.
Wzięliśmy coś ze specjalnego menu.
Yy, sałatkę z salmonem do podziałki. Podobno duża porcja, więc wzięliśmy jedną. Zobaczymy, jak się najemy. Jak się nie najemy, to sobie coś jeszcze dobierzemy. Mamy lemoniadkę. Czekamy.
Wszędzie taka sama lemoniadka, jest bardzo dobra.
Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj jest dzień wolny i jest bardzo trudno y, o miejsce w restauracji, bo wszystkie knajpy prawie są zamknięte. No i wylądowaliśmy tutaj. Przyszło nasze danie. To jest nasze danie, proszę. Sałateczka. A to jest danie Matiego. Żeberka barbecue. Takie malutka porcyjka, akurat na kolację. No, ale ja od, od Mateuszka sobie spróbuję. Ale dobre. Słodziutkie, taka fajna glazura.
Mm.
Pyszne. Nie lubię żeberek, ale dobre. No i salmon. Mieliśmy zdjęcia zrobić, ale...
Salmon jest, łosoś jest z hodowli e, ekologicznej e, ze Szkocji.
No, dobry.
Trochę przeciągnięty, ale da się zjeść.
No, ale zjeść można.
Moi drodzy, jesteśmy w tej chwili w Kolumbii, w Kalifornii, Kolumbia, Kalifornia. Jak widzicie, mamy tutaj mm, Step back in time and explore the California Gold Rush. Słuchajcie, gorączka złota. Myślę, że tutaj gdzieś zaraz znajdziemy jakieś złoto. Tu już widzę jakąś rzeczkę. Zobaczmy. Czy w niej wydobywano kiedyś złoto? W tej rzece jest wóz stary i rzeczka. Taka coś mizerna ta rzeczka. No nie wiem, czy tutaj było złoto. Zobaczymy. Tam już, e, tam już był, moi drodzy, saloon. Saint Charles Saloon. Tutaj mamy, tutaj mamy restroom, ale jest też gdzieś tutaj jail. Więzienie. Chciałbym zobaczyć, gdzie to więzienie jest, ale nie widzę. Gdzieś tam musi być to więzienie. Jest szeryf. Wóz szeryfa jest. Tam, jak widzicie, na wprost stoi. Może gdzieś rzeczywiście tutaj jest to więzienie. Jakoś nie widzę tu nigdzie więzienia. Drugi wóz szeryfa. Kalifornia. Nie, nie widzę, nie wiem, gdzie tutaj jest. Ale jak widzicie, cofnęliśmy się w czasie.
I tutaj mamy, moi drodzy, muzyczka powinna grać. Dzisiaj jest czwartego lipca, więc powinna być muzyczka ładnie grać. O, coś przed nami jest, jakaś muzyczka, zobaczymy później. Widzicie stare domki Wilson McConnell House.
Very rare I get thrown out of the bar.
Very rare, yeah, right, dude.
I've been thrown out of the bar twice in my life.
Tutaj mamy, moi drodzy, City Hotel. City Hotel stary.
Maybe you're just a bad influence, Greg.
Mamy kowboi z, z bronią, jak widzicie.
Oh no. Oh!
Chodzą sobie.
Look at they're sad.
Jesteśmy trochę późno, jesteśmy o godzinie osiemnastej. Tutaj do godziny, do godziny szesnastej tutaj są pokazy, konie chodzą. No myśmy niestety wracali z parku Sekwoi i, i nie mogliśmy wcześniej tutaj przybyć. Jesteśmy trochę później. No ale są. Ale zobaczyć miasteczko można, szkoda, że nie możemy tego popatrzeć, zobaczyć w całej okazałości, jak, jak to wygląda, jak tutaj chodzą właśnie ci kowboje i w strojach z tamtej epoki i, i na koniach. Dyliżans stary, ledwo się trzyma bidulek. O, tu jest toaleta, jakby ktoś chciał.
Ale śmierdzi.
No bo to jest toaleta, to nie przelewki.
Tam naprawdę ktoś chyba korzystał z tego.
I moi drodzy, znalazłem kolejny salon, Douglas Saloon. Nie wiem, czy tam iść, czy nie iść. Wchodzimy.
Cambodia.
Moi drodzy, schodzimy teraz do kopalni. Kopalnia złota swojego czasu tutaj w tej mieścinie wykopano w przeliczeniu na obecne, obecną kwotę miliard dolarów. Na obecną kwotę przeliczając miliard dolarów w złocie tutaj wykopano. I tutaj macie, przypuszczam, że tutaj się odbywają też jakieś zawody pewnie, jak to jest otwarte. Gold Panning Options, coś takiego. Tutaj widzicie, to są takie typowe właśnie do płukania złota. Ciekawe, czy tu widać jakieś złoto? Nie, nie widać złota. Ale tutaj się na pewno szuka tego złota w tych, w tych tutaj rzeczach. A tutaj są takie skałki pewnie, w których też szukano tego złota i I teraz zostały już tylko pozostałości. A tam jest jakaś chatka. W środku tego <laughs> ktoś sobie wybudował. Chyba żeby mu ktoś miejsca nie zabrał do szukania złota. Spróbujmy tam przejść jakoś. Zobaczyć, co tutaj jest. No, widzicie, nie wiem, czy widać, tam są dwa miejsca do spania. Tutaj jest kominek był. Normalnie ktoś mieszkał kiedyś. Jak szukali tego złota, to tutaj mieszkali. Tutaj widzicie, przechodzimy, o. I tutaj szukali tego złota. Wszędzie. O, w tym domku tutaj zobaczcie, ten kominek, co był. Mm, tutaj wychodzi na zewnątrz jego komin główny. No i tutaj, jak widzicie, wydobywali to złoto, szukali tego złota gdzieś tutaj w tych górach. O, muszę jakoś tu przejść. Moi drodzy, weszliśmy do hotelu z tamtych czasów, jak widzicie. Wygląda w ten sposób.
Z dziewiętnastego wieku.
Z dziewiętnastego wieku hotelik. Patrzcie, jak fajnie wygląda.
Ma.
Tam są pokoje. Zaraz wam pokażemy z zewnątrz też, jak on wygląda. O, tutaj jaka fajna gablotka, taka stara.
Nas ktoś nie wyrzucił.
I moi drodzy, właśnie z zewnątrz tak wygląda ten hotel. Jak widzicie, Fallon Hotel. Już się wycofuję, żeby pokazać wam cały budynek, jak on wygląda. Budynek składa się z trzech części, tak jakby. Mamy tutaj właśnie hotel jest z tej strony, tutaj na środku mamy, jak widzicie, ice cream, lodziarnia i tam mamy jeszcze teatr z tej strony budynku, jakieś tam występy są. Więc taki budynek z dziewiętnastego wieku. Moi drodzy, jeszcze jeden hotel w tym mieście, w tym miasteczku starym. Są dwa hotele, to jest właśnie drugi, City Hotel i Restaurant Entrance. Spróbujmy wejść, zobaczymy, co się będzie działo, jak wejdziemy. Ok, spróbowaliśmy wejść, zamknięte na cztery spusty, więc nie wejdziemy, ale może tu, nie, tu też nie. Entrance tu. No czyli co, czyli hotel zamknięty. Nie da rady wejść do hotelu, to jest knajpka. Knajpka, nie wiem, czy widzicie. Starodawny wystrój. Chyba widzicie, jak to wygląda fajnie, nie?
Moi, moi drodzy, jesteśmy w Sonorze. I oto jest nasz pokój w takiej jakiejś coś tam agroturystycznej takiej rewelacji. Yy, to jest taki bardzo specyficzny pokój. O! Widzicie? Jakieś wypchane zwierzątka, jakieś misie, jakieś tutaj lisy. Prawda?
O, nawet królik, lampa z królika zrobiona, tak, tak.
Bo to jest taki myśliwski pokój jakby.
To jest takie coś, ale chusteczki są, woda jest w karafkach.
Wodę można nabrać cały czas. Jest tutaj zaraz za, za, za rogiem jest, za drzwiami wyjściowymi.
Można nabrać, jest kawa, herbata. Prowadź do drugiego pokoju, bo nie pokażę.
I albo tam, gdzie jest kawa i herbata non-stop cały czas, tam też można.
O, popatrzcie, a to jest, na, a tam jest korytarz, nie?
No, tutaj są drzwi takie.
No, tam jest korytarz.
Bo to jest stary, to jest historyczna część, to jest stary budynek. Mieszkamy w historii.
Podoba ci się? O, telefon, jakby ktoś nie wiedział, jak kiedyś wyglądały telefony na korbkę. O, właśnie tak wyglądały. Telefon z muzeum. I uwaga, to jest główny pokój. Master bedroom, tak zwany. Zobaczcie. To łóżko z tym żyrandolem nad nogami to tak trochę...
Ja się będę bał, że ja będę kopał ten żyrandol.
A czy tu jest fajnie, bo klima nie jest przynajmniej nad głową. Tam trochę mi to przeszkadzało, że klima była nad głową. Ale ogólnie, no, jak ja tu weszłam, to tutaj jest jak w muzeum. Po prostu rozdziawiłam buzię i...
Jeszcze nigdy nie spałem w muzeum. Pierwszy raz będę spał.
Patrzcie, a najlepsze jest, że łóżko jest tak wysokie, że muszą być do niego schodki.
No rzeczywiście schodki.
Wchodzi, wchodzi się jak hrabina.
Są schodki do łóżka, nie mogę.
O, no, więc... Yy...
Ty, no bo rzeczywiście, bo tutaj, żeby wsiąść na to łóżko.
No ja bym nie weszła. Ale to na tych poduszkach wszystkie będziesz spał?
Tak, ja muszę mieć miękko, ja jestem jak księżniczka na ziarnku grochu.
A. Tutaj macie widok. To jest całe to wszystko. Gęsi chodzą!
Nie, to sztuczne. Nie, prawdziwe.
Gęsi!
To, to, nie, to są kaczki.
Słuchajcie, gęsi, koty. Ja nie wiem, co tutaj się wyprawia. O, tam jest Sonora na dole. Pani nam poleciła jakieś dwie miejscówki do jedzenia, ale to chyba daleko jest.
Na dół trzeba zejść.
No, a tu jest tak... Na...
Nie chce mi się schodzić.
Mieszkamy na takiej wysokości. O, widzicie mnie? Patrzcie. Mieszkamy w skansenie, moi drodzy.
No i co, mieszkaliście wy kiedyś w skansenie?
Dobra. No musiałam wam pokazać ten pokój. Hoteli zwykle nie pokazuję, ale ten hotel po prostu...
To są też, to są te karafki z wodą z takich tych.
No, no, no.
O kurczę, wypasiorskie. Ice, można sobie dobrać lodu. Jest tam, gdzie, tam, gdzie, tam, gdzie coffee bar.
Gdzieś tam jest maszyna za drzwiami.
Możemy jeszcze łazienkę pokazać.
A możemy w sumie.
Wejdź ty, bo we dwójkę się nie zmieścimy.
Popatrzcie. Taki zlewik dla madame. Ale to jest najlepsze. To było otwarte w ogóle. Patrzcie. Ja nie wiem, co to są. O, w takiej wanience to są...
No tutaj są wszystkie kosmetyki możliwe. No.
Kondycjoner jest, tu jest jakiś szamponik. Tu są do zębów, to nie wiem, jakiś lip balm, o. Lip up. Małe ręczniczki do rączek.
Mydło już otworzyłem.
Tutaj zobaczcie, jaka mydelniczka.
Tutaj są, widzę, te patyczki higieniczne, tutaj są e, waciki.
Waciki.
Wszystko jest. Full wypas.
No. A tu się kąpiesz, widzicie? Taka trochę mała ta wanna. No ale co?
Tylko na prysznic.
Kibelek. O, a przy kibelku co jest?
Please flush only toilet. Ale patrzcie, jakie to takie stare. Jakieś z lat pięćdziesiątych.
Please flush only toilet tissue down the system. A, że tylko papier toaletowy, żeby nie wrzucać tam jakichś innych chusteczek.
Tylko papier wrzucać. Ale patrzcie, no z taką sta-, to jest takie typowo s-, na stary styl zrobione.
No, takie z lat pięćdziesiątych.
Co tutaj jeszcze jest do tego? Toilet co?
Toilet spray.
Spray?
Spray, to chyba jak zafajdasz ubikację.
Ha! A nie, to pierwsze, pierwsze widzę.
Jaśminowy. Toilet spray jaśminowy.
<laughs> No.
E, macie też, żeby sobie ewentualnie coś e, poczytać na kibel.
Poczytać na kibelku.
A to jest o kibelkach różnych, zobacz!
O! Lektura o kibelkach przy kibelku.
Tak.
Nie, no po prostu to jest masakra jakaś. No dobra. W takim hotelu to jeszcze nie spałam.
W hotelu muzeum.
No. Ale ekstra.
Moi drodzy, chciałem wam pokazać, jak wygląda miejsce, w którym się zatrzymaliśmy w części wspólnej. Tu są nasze drzwi, to jest wejście do naszych drzwi. I zobaczcie, jak wygląda mm, ciąg dalszy tego fajnego domu zabytkowego. Tu mamy taki zegar. Tutaj tędy, tymi drzwiami się wchodzi do środka. I tutaj mamy taki przedsionek, tam jest jadalnia, tam będziemy jutro rano jeść śniadanie. Tutaj jest taka, widzicie, część, gdzie się wchodzi. Tutaj można sobie w szachy pograć, jak się ma ochotę. Słuchajcie, dzisiaj jest czwartego lipca, więc święto narodowe. Dzień Niepodległości w Stanach Zjednoczonych. Przypinki takie zbierane przez poszczególnych, nie pamiętam jak to było, ale to, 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 te przypinki są zbierane, to jest jak kolekcjonerzy się tym zajmują. Nie pamiętam zbytnio, o co chodzi z tymi przypinkami, ale coś z tym jest związanego. Jak widzicie tutaj na Święto Niepodległości cała masa różnych fajnych mm, rzeczy. Tak wygląda mm, część. Tutaj można sobie poleżeć, odpocząć w tej części takiej, e, nie wiem jak to nazwać, no to taka część jest po prostu. Wszędzie na każdym kroku tutaj można spotkać coś słodkiego do zjedzenia. Tutaj macie takie znane amerykańskie słodycze, e, bardzo fajne, one bardzo fajnie smakują. No, tutaj przejdziemy, tu jest coś w rodzaju takiej recepcji, tutaj się czekowaliśmy przy tym stoliczku tutaj. Tutaj mamy też oddać klucze w dniu wyjazdu, położyć po prostu sobie i nie musimy tutaj nawet już nic więcej się wymeldowywać. Tutaj mamy kolejne, kolejne słodycze do zjedzenia, jak ktoś ma ochotę. Na piętrze tam koło naszego pokoju również stoją słodycze, też można sobie brać. Tutaj jest wyjście na taras. E, zamknięte jest wyjście, nie, nie można tutaj wychodzić, więc wam nie pokażę. E, ale taras jest bardzo fajny, można sobie tam posiedzieć, jak widzicie. E, co tu jeszcze ciekawego? No i tutaj mm, teraz przejdziemy sobie do części kawiarnianej.
Tutaj z kolei w tej części, w której jest dosyć zimno, w tej części z kolei, moi drodzy, można sobie zrobić kawę i herbatę całodobowo.
Wiecie, jakie tu są fajne kawy? Takich kaw też nie widziałam, zobaczcie. Cynamonowa.
Dunkin' Donuts kawa.
No, to jest yy, czekolada. Yy, no, go, gorąca czekolada.
Czekolada. No, no.
Smakowa, smakowa.
Kakałko.
To też. Ja sobie zrobiłam maple, czyli z syropem, syropoklonowym. No i tu są też herbatki.
No co ci tu pływa już w tej kawie?
No, coś chyba... To, myślisz, że to robal?
Jakaś muszka?
Nie, jak muszka, to już jej nie ma.
No już jej nie ma, dobrze.
No, tutaj macie takie różne, zobaczcie, jakie mleczka. Mleczka są y, smakowe.
No rzeczywiście, to są z orzechami.
Tak, te są z orzechami, a ja sobie wzięłam karmelowe. Nie,
Ale pytanie, czy to są z orzechami, czy z orzechów?
nie, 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 nie. Smak jest, wiesz?
O smaku.
No. O, ja sobie wzięłam takie. Karamel mac- macchiato.
Karmelowe. No.
No, tutaj macie, o, na przykład gorącą czekoladę.
Szwajcarską.
Macie jakieś takie, ja nie wiem, co to jest, wiecie? To jest jakaś taka herbata, ale w formie takiego proszku. Cynamon, jabłkowo-cynamon, rozpuszczalna.
A, rozpuszczalna. No są, są takie rozpuszczalne herbaty. Kiedyś piliśmy takie.
No i ta masę różnych takich innych.
A tu znowu słodycze, tak jak mówiłem, na każdym kroku słodycze. Też możecie sobie wziąć coś słodkiego do zjedzenia.
Macie miodek, macie, zobaczcie, tutaj posypki do kawy, kakao, cynamon i gałkę muszkatołową.
Kakao, cynamon i gałka muszkatołowa. Tak jak widzicie, tutaj możecie sobie wszystko brać i robić, więc słuchajcie, miejscówka jest naprawdę fajna.
Super tu jest, wiecie, taki...
O, nie widać mnie. <laughs> Może tak zrobię. O, tak widać.
No.
Miejscówka jest naprawdę fajna. Eee, zabytkowy, zabytkowa część Sonory. My jesteśmy tak troszeczkę na wzgórzu. Byliśmy przed chwilą na dole, dosłownie na chwilkę, żeby zjeść coś na kolację. To naprawdę bardzo, bardzo e, fajny hotelik. Bed and breakfast, ten amerykański bed and breakfast, więc e, pierwszy raz jesteśmy w takim w ogóle hotelu. Bed and breakfast, nigdy w czymś takim nie byliśmy. Jutro o dziewiątej mamy mieć śniadanie. Śniadanie składa się z dwóch dań. Danie pierwsze bardziej owocowe, potem danie drugie bardziej syte. Zobaczymy. Może postaramy się nagrać nawet to śniadanie dla Was, żebyście zobaczyli, jak wygląda takie śniadanie w typowo amerykańskiej, no nie hotelu takim, no takim, takim, takim typowo amerykańskim bed and breakfastie. O.
No taki agroturystyka.
Taka agroturystyka, o, właśnie. Tu już pokazywałem Wam. Dobrze, moi drodzy, to my idziemy wobec tego a, popodziwiać jeszcze teren.
Niesamowicie tu jest.
A teraz, moi drodzy, zapraszam Was do Sonory, do samego miasteczka. Przejdziemy się po miasteczku i pokażemy Wam właśnie, jak wygląda to miasteczko. To jest naprawdę bardzo fajne, stare miasteczko, gdzie również można zobaczyć takie ślady gorączki złota. O, proszę, jakaś poszukiwaczka złota właśnie przeszła. Zobaczcie sami. Moi drodzy, tutaj widzicie jeden z najstarszych budynków w Sonorze, kościółek z dziewiętnastego wieku. Saint James Epico, Epis, Episcopal Church.
Do środka się chyba nie wchodzi. Może się wchodzi? Nie, zamknięte. Musimy zobaczyć, jak wygląda z tej strony kościółek. I moi drodzy, znowu jeden z najstarszych budynków, tysiąc osiemset pięćdziesiąty. Miasto otrzymało prawa miejskie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Moi drodzy, kolejny zabytek w Sonorze, który możecie sobie e, popodziwiać, e, budynek opery, również z dziewiętnastego wieku. I słuchajcie, mała mieścinka, a ma operę, naprawdę operę ma. Tutaj odbywają się ciągle jeszcze koncerty. Moi drodzy, jak się dobrze przypatrzycie, to tam na górze widzicie budynek, w którym my mieszkamy. Właśnie tam na górze jest budynek i to są okna, e, z których mamy widok. To takie pod takimi, mm, są to takie duże okna po lewej stronie. Potem są takie dwa na poddaszu.
Gdzie?
To na poddaszu, pod tymi poddaszowymi to są nasze okna.
Skąd wiesz? A no dobrze.
Tam z boku trochę te nasze okna są, tam z boku, a tam.
To jest ten dom?
Jesteśmy na kolacji w Sonorze.
Sonora. Nie wiem, jak się nazywa ta restauracja, ale została nam polecona przez naszą gospodynię, u której mieszkamy, Rondę.
Pozdrawiamy Rondę.
Powiedziała, że to jest bardzo dobra pizza, więc przyszliśmy spróbować. Nie wiem, jak to się nazywa.
Nie wiem, tutaj są same koktajle, nie ma nic mowy o nazwie knajpy. Powiemy wam, jak będziemy wychodzić. A tutaj jest Embers?
No nie. A tak.
Embers, nie?
Tak.
Embers, jesteśmy w Embers. Przez Z na końcu.
Głównej, na głównej ulicy w Sonorze.
Tak.
No i zamówiłam sobie pizzę. Pawełek ma y, chicken wingsy, zobaczymy.
Chicken wings. In barbecue sauce.
Uwierzcie mi, że w takich mieścinach to naprawdę nie ma wyboru.
No nie ma tutaj niestety żadnego e, tuńczyka posypywanego foie gras.
<laughs> A ten znowu to samo.
Nie ma tutaj niestety żadnych ostryg, ale są owoce morza, ale są owoce morza.
Wracamy do Las Vegas. A w Las Vegas jeszcze będzie.
Tak, ale są, ale są owoce morza. Można tutaj normalnie dostać e, na przykład mac and cheese z truflami i homarem.
Jedyny plus je-, y, tych miejsc jest taki, że za jedzenie się dużo nie płaci. To chociaż tyle.
Taniocha, jak w Polsce, nawet taniej.
W porównaniu z tym, co je-, jedliśmy w Nowym Jorku, czy właśnie w Las Vegas, to tutaj rzeczywiście jest taniej.
Fakt, że w Las Vegas chodziliśmy też do knajp takich droższych, bo gdybyśmy poszli też na jakieś burgery, tak jak tutaj chodzimy, to też by było taniej.
No nie chodziliśmy na fast foody, tak. Byliśmy na burgerach, ale to na burgerach Ramseya, więc to też jest inaczej, nie?
Gordon Ramsay Burgers.
Zapraszamy do odcinka, jeśli ktoś nie widział. No dobra.
Dobrze, to zaraz wam pokażemy, jak wyglądają nasze dania, czyli pizza i chicken wings.
Skrzydła. Barbecue wziąłeś, tak? Bo było do wyboru barbecue, buffalo i teriyaki.
Barbecue. Buffalo. Teriyaki. Ja wziąłem barbecue.
No.
Naprawdę.
Barbecue wziął.
Barbecue. Okej. Jeszcze tu masz sos do nich. To nie wziąłeś.
Słodkie strasznie.
No bo barbecue. Mmm.
Y, mam z rukolą, z marmoladą z fig, kawałki fig i powinna być prosciutto, ale tej prosciutto to tak troszeczkę chyba żałowali.
Jest taka siekana, siekana jest. On mówi, że to słodkie, to jest ostre.
Tak?
Piecze mnie.
A to wygląda, jakby było normalnie z, piek- z tego, z głębokiego tłuszczu ta pizza.
A niby jest z pieca drewnianego. No jest skrzydełka całkiem dobre.
Tłuste. Fajny smak tego balsamico. Ale jak dla mnie trochę za mało tych produktów jest. Bardzo, bardzo dużo sera i nic więcej nie czuję, tylko te balsamico kwaśne. No i ogólnie tłusta jest ta pizza, więc za dużo jej nie zjem.
No. Moje skrzydełka dobre. Amerykańcy potrafią robić dobre chicken wingsy.
No, tak.
I moi drodzy, wychodzimy teraz, wychodzimy z tej knajpy, o której mówiliśmy, że się nazywa Embers. Embers, Embers, Embers.
No i co, jak ci smakowało?
Słuchaj, no skrzydełka mówiłem, bardzo dobre skrzydełka. Pizza tobie mniej smakowała, no ale dobra cena.
Dobra cena.
czterdzieści pięć dolarów za wszystko. Pizza, skrzydełka i trzy napoje. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku, a my się żegnamy z Sonory.
Żegnamy się z Sonory, słuchajcie, no bo to już jutro wyjazd i co?
I nie przegapcie kolejnych odcinków.
Czekamy na lajki, dzwoneczki, komentarze. Zapraszamy do kolejnych filmików i do zobaczenia.
Bye!